Na białym tle logo Potęguj Możliwości i napis #PoznajPŁ. Biuro do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Mówią studenci Dawid Dobrzelewski i Daria Flis.
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku PoznajPŁ.
Każdy z nas ma marzenia. Niestety nie każdemu z nas łatwo je spełnić.
Politechnika Łódzka wychodzi naprzeciw takim studentom i dba o to, aby każdy miał równe szanse w dostępie do wiedzy. Dziś opowiemy Wam o działaniach, jakie podejmuje Biuro Osób Niepełnosprawnych.
Joanna Sztobryn-Giercuszkiewicz, kierownik Biura do Spraw Osób Niepełnosprawnych.
Biuro do Spraw Osób Niepełnosprawnych Politechniki Łódzkiej funkcjonuje na naszej uczelni już od 12 lat. Podstawowym zadaniem naszego biura jest wspieranie studentów, doktorantów i pracowników naszej uczelni w tym, żeby mogli na co dzień studiować i pracować tak jak pozostali członkowie naszej społeczności akademickiej, którzy nie mają żadnych problemów zdrowotnych. Pracuje u nas zespół specjalistów złożony m.in. z psychologów, konsultantów edukacyjnych, tutorów, którzy wspomagają osoby w trudnej sytuacji zdrowotnej w tym, żeby mogli na co dzień normalnie funkcjonować na naszej uczelni.
Alicja Czyżniak, pracownik biura.
Studenci, którzy posiadają orzeczenie, mogą starać się o stypendium dla osób niepełnosprawnych. Wysokość stypendium zależy od stopnia niepełnosprawności. Organizujemy zajęcia sportowe w ramach WF-u. Zajęcia odbywają się w Zatoce Sportu i w Centrum Sportu. Ich forma zależy od danego studenta. Może to być basen, siłownia lub ćwiczenia, które są możliwe do wykonania przez studenta.
Patryk Stecz, psycholog Biura do Spraw Osób Niepełnosprawnych.
Z naszego wsparcia mogą korzystać nie tylko osoby z niepełnosprawnością. W ramach Akademickiego Centrum Zaufania Politechniki Łódzkiej oferujemy bezpłatne konsultacje psychologiczne dla studentów, doktorantów oraz pracowników. Spotkania te są dobrą okazją, żeby towarzyszyć w rozwiązywaniu i w rozpoznawaniu też przede wszystkim różnych trudności tych życiowych i akademickich. Też dodatkowo mamy taką ofertę szkoleń, między innymi z asertywności, komunikacji. To jest też okazja, żeby rozpoznać swoje mocne strony. Skuteczność naszych działań została zauważona i zostaliśmy nagrodzeni statuetką Lodołamacza. Jest to dla nas bardzo cenne wyróżnienie i jesteśmy z niego naprawdę dumni jako zespół BON-u.
Adrian Peliszko, student z niepełnosprawnością wzroku.
Z Bonem Politechniki Łódzkiej tak naprawdę już współpracuję od kilku ładnych lat. Najpierw jako student Uniwersytetu Łódzkiego i jako tutaj zaprzyjaźniona organizacja z Radą Studentów z Niepełnosprawnością przy Politechnice Łódzkiej, a teraz sam też jako student. Uczelnia oferuje bardzo dużo rzeczy związanych z pomocą studentom z niepełnosprawnościami, chociażby tutaj prowadzi wypożyczalnię sprzętu ułatwiającego studiowanie osobom mającym różną niepełnosprawność, jak i chociażby wdraża system To-to-Point, który pomaga nawigować na zewnątrz, jak i wewnątrz uczelni.
Student z białą laską i smartfonem w ręce zbliża się do przeszklonych drzwi. Drzwi otwierają się automatycznie. Student wchodzi do budynku. Magdalena Gałaj, Centrum Językowe Politechniki Łódzkiej.
Obsługujemy całe spektrum studentów z niepełnosprawnościami i specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Studenci trafiają do nas z reguły po zarejestrowaniu w BON i ci studenci podejmują z reguły zajęcia indywidualne. Według nas jest to bardzo potrzebna praktyka, ponieważ mamy pewność, że studenci są dobrze zaopiekowani, obsłużeni według potrzeb. Mamy możliwość dopasowania materiałów i rodzaju pracy studenta oraz metod weryfikacji efektów uczenia się.
Ponownie studenci Dawid i Daria.
My również zachęcamy do korzystania z pomocy BON. To miejsce otwarte dla wszystkich.
Za wszystkich przyszłych studentów trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że do zobaczenia w październiku na kampusie Politechniki Łódzkiej. Do zobaczenia!